Jaki projekt realizuje Hortex we współpracy z Comarch?
Naszym głównym projektem współpracy z firmą Comarch jest projekt ECOD Dystrybucja. Jest to projekt elektronicznej wymiany danych pomiędzy naszymi dystrybutorami i firmą Hortex. Rozpoczęliśmy realizację tego projektu z końcówką ubiegłego roku. Mamy plany zakończenia i zrealizowania projektu w przyszłym roku, być może uda się w pierwszej połowie przyszłego roku.
Mhm.
Projekt realizowany jest przez dział sprzedaży łącznie we współpracy z działem IT. Mamy plany w ramach tego projektu zintegrowania danych, które uzyskujemy w projekcie ECOD Dystrybucja, systemem, który wykorzystujemy u siebie w firmie, jest to system SAP.
Mhm.
Jakby możliwość połączenia tych danych pozwala nam szerzej i pełniej spojrzeć na dane rynkowe.
Mhm. W jaki sposób ECOD Dystrybucja wspiera procesy biznesowe w Hortexie?
No, głównie wspiera proces sprzedaży, ułatwia nam współpracę z naszymi dystrybutorami, poprawia jakość współpracy z naszymi dystrybutorami. Mamy niemalże na bieżąco informacje w trzech płaszczyznach. Są to odsprzedaż naszych dystrybutorów, stany magazynowe i elektroniczna droga zamówień dostarczana do systemu dystrybutora.
Mhm. Czyli rozumiem, że zmieni się model współpracy z dystrybutorami. W jaki sposób?
Jak najbardziej. Zmienia się model współpracy z dystrybutorami, zmienia się spojrzenie na współpracę z dystrybutorami.
Mhm.
Główna zmiana polega na tym, że nasze dane rynkowe, nasza komunikacja nie odbywa się już tylko na podstawie telefonu, maila.
Mhm.
Mamy też jakby systemową wymianę danych, czyli mamy informacje o tym, co się dzieje u naszych dystrybutorów z naszymi produktami, gdzie są sprzedawane, w jakich cenach.
Mhm.
Możemy to monitorować i jest to jakby z korzyścią, mocną korzyścią dla nas, ale także też dla naszych partnerów.